Nagrzewnica gazowa Powermat. Taki oto model. Włącznik. Do góry jest sam wentylator, do dołu jest razem z gazem, czyli ogrzewanie już. Temperatura w pomieszczeniu i ustawiona temperatura. No i reset. Tak oto wygląda. Jeszcze nie wiem, jak szybko nagrzeje pomieszczenie, o ile w ogóle nagrzeje. Cena około 400 zł. Tak to wygląda. Czujnik temperatury. Ważna sprawa. Tylna kratka jest metalowa. W niektórych widziałem plastikową, która lubi bardzo pękać. No i tyle. Zobaczymy, jak to działa. Oczywiście podłączenie do butli. Temperatura pokoju w pomieszczeniu jest 4 stopnie, pokazuje 3. No, osiągnęła wyższą temperaturę. Jak w pomieszczeniu się wyłączyła. No, robi to automatycznie. Wentylator dłużej chodzi, ponieważ schładza obudowę urządzenia. Spadła temperatura i włącza się sama.
Jak mówiłem wcześniej, wentylator chodzi jakiś czas, żeby schłodzić urządzenie. A tu mamy tylko i wyłącznie nadmuch. I to było na tyle.